Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj tatarek. Mój to jest tatarek z Łukowa, którego notorycznie kupuję. Tak wygląda on po odpakowaniu i przed odpakowaniem w sumie też. Jest dostępny w większości sklepów, ale nie w każdym i jest bardzo smaczny ogólnie. Tak wygląda tatar niegotowy. Czyli znaczy można by go jeść już w sumie, bo on jest teoretycznie gotowy już do jedzenia, ale ja zwykle, jak to bywa z tatarami, przygotowuję go dokładniej sam. Żółteczko. W tym momencie akurat użyłem dwóch. Cebulka, ogóreczek akurat małosolny, bo taki posiadam. Mam też konserwowe, ale konserwowe jakoś mnie nie przekonują ostatnio. A od kiedy zjadłem tatarka z kiszonym, a raczej małosolnym, to mnie przekonało tak, że jest najlepszy tatar, jaki można zrobić. Więc konserwowy ogóreczek spoko. Możecie dodać ogóreczki, możecie dodać inne rzeczy konserwowe. Ogóreczki konserwowe są mega spoko. Mam je w lodówce w sumie, pokażę Wam, jak one wyglądają. Można je kupić praktycznie w dowolnym sklepie. Czy to będzie Lidl, czy Biedronka, czy jakiś inny osiedlowy. Chodzi o takie po prostu korniszonki. Ja mam akurat tutaj te z miodem, ale nie będę ich używał. Najfajniej jakby ten tatarek przed zaczęciem zabawy z nim, ugniataniem tych spraw, jakby on poleżał chociaż z 15 minut na blacie po prostu po wyjęciu z lodówki, żeby się zrobił taki bardziej miękki do ugniatania. Po dodaniu jajka, oczywiście jajko musi być parzone. Parzone w całości. Oddzielacie żółtko od białka. Białko możecie albo użyć sobie do czegoś, albo je po prostu wyrzucić. Ja tak robię. Trochę oliwy. Może być to jakakolwiek oliwa, ale ja polecam jakąśkolwiek prawdziwą extra virgin. Firma jest niezależna. Jakby po prostu ma być extra virgin. Najlepiej jakaś bezzapachowa, bo czasami się zdarzają takie, które są dziwne w smaku, takim posmaku jakby strasznie aromatyczne. Można to też dodać, żeby on był taki fajny, mięciutki, wody gazowanej. I to jest najlepszą opcją. Jednakże Można też dodać zwykłej wody, jeżeli nie macie akurat wody gazowanej pod ręką. Ja mam akurat Żywy Zdrój. Miałem jej nie otwierać, ale w sumie odrobinkę tej wody się dosłownie odrobineczkę dodaje. Także nawet z butelki nie widać, żeby coś ubyło. On się robi wtedy taki napowietrzony. Robi się taki mięciuśki. Idealnie do rozsmarowania na kanapce, na bułeczce, czy na czymkolwiek jecie, czy może być nawet sam po prostu jedzony. Można go sobie tam uklepać, wiadomo, jakieś różne sposoby są, żeby wyglądał estetycznie, jak na przykład spotykacie się ze znajomymi. A możecie go po prostu od razu dodać do niego różne rzeczy, jeżeli będziecie go na przykład sam jedli. Ja będę go jadł sam, więc od razu biorę nóż i kroję cebulkę. Na razie weźmiemy połówkę. Cebulkę najlepiej pokroić w kostkę, ponieważ będzie najlepsza do tatara niż takie duże kawałeczki. Ale dodamy sobie chyba całą, bo tu jest coś sporo tego tatara, tam było 200 gramów. Kroicie drobną kostkę. Ona się tak prezentuje. Dorzucacie sobie ją do naszego tatarka. Jeżeli Wam mało soli lub pieprzu, tak wygląda tatar. Delikatnie fajny. Możecie też sobie dołożyć trochę soli, trochę pieprzu. Zależy, czy lubicie bardziej pikantnego, czy zwykłego. Ja dam trochę pieprzu z młynka. Takie młynki możecie kupić w Ikei ogólnie. Dosypujecie tam co chcecie. I odrobinkę soli. Gdzieś tu miałem sól. Dobra. Jeżeli używacie ogórków kiszonych, to sprawdźcie przed dodaniem, czy ogórek jest mocno słony. Ja mam mało solny. On nie jest dość słonawy, ale nie jest aż tak słony jak kiszony.
Ogóreczka kroimy w kostkę. Ja dodam również całego, bo ja lubię tą wkładkę ogórka. Ten tatar jest przekozacki. Jeżeli użyjecie korniszonów już takich gotowych w occie, to ogórek nie będzie Wam się tak wybijał. On nadaje też smak bardziej wołowinie. Ja lubię robić taką trochę odmienną wersję, ponieważ smakuje to tak właśnie fajnie sezonowo. I teraz wszystko dokładnie mieszamy. Można tutaj dodać też grzybki marynowane, oprócz tych ogórków na przykład marynowanych. A można ich nie dodawać, jeżeli ktoś na przykład nie lubi grzybów, to żaden problem. Możecie w ogóle nic nie dodawać do tego tatara. Możecie jeść go samego, po prostu ewentualną plasterkiem cebuli na górze. Ja lubię zrobić sobie takiego miksa, ponieważ mam to gotowe. On wygląda bardzo satysfakcjonująco. Tak się prezentuje. Tego jeszcze bardziej będzie fajnie wymieszany. Coś mi tu spadło. Chodź. O. I ogólnie tak się prezentuje nasz tatarek. Odrobinkę pieprzu jeszcze. I teraz jest cudo. Nie podaję danych ilości do wrzucenia czegokolwiek, ponieważ musicie określić po prostu to, co lubicie. Nie będę tutaj powiedział, no jeden ogórek, jedna cebula, jedno coś tam. Nie. Jeżeli lubicie tatara z cebulą, dodajecie cebulę. Jeżeli lubicie tatara z ogórkiem, dodajecie ogórka. Jeżeli lubicie z oboma rzeczami, dodajecie obie rzeczy. Jeżeli jakieś dodatki inne, grzybki, inny ogórek, coś tam, śmiało. Jeżeli lubicie samego, jak najbardziej.
Jeżeli lubicie go sobie podjeść w ciągu dnia albo zrobić jako jeden posiłek, śmiało. Nie musicie go jeść z chlebem ani z niczym, bo on jest bardzo, bardzo dobry, zdrówko. Najlepsza rzecz. Jakby mi ktoś podawał dobrze zrobionego tatara zamiast alkoholu, to bym jadł tatara. Taka jest prawda. Ode mnie 10 na 10 ten tatar. Wiadomo. Po przyprawieniu, ale opinię zostawiam Wam. Dajcie znać, jak już zrobicie i podzielcie się, co dodaliście. Będę wdzięczny. Na razie.